Jak widzicie, tych kart jest naprawdę od groma. Kiedy będziecie gotowi, zmierzcie się z potężnymi bossami. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez Tajemnic. A w tym odcinku gra Dark Souls gra karciana, gdzie polską edycję przygotowało nam wydawnictwo Portal Games. Gra karciana oparta na kultowej grze wideo. Poruszamy się po planszy eksploracji i walczymy z bossami o różnej sile i umiejętnościach, a wszystko to oparte o mechanikę budowania talii. Mam jeszcze tutaj dodatkową kartę czarodzieja, ale szczerze to nie wiem, czy jest to karta promo, czy karta poprawiona. O tym wszystkim zaraz się przekonam, także nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Tak oto mrocznie prezentuje się wieko tego pudła. Mamy tutaj naszego bohatera oraz ognisty portal. Dark Souls gra karciana to kooperacyjna gra oparta na rozwijaniu talii od jednego do czterech graczy. Podczas eksploracji napotkacie wielu wrogów. Pokonajcie ich, a zdobędziecie dusze i skarby, których użyjecie, aby rozwinąć swoje talie i skutecznie walczyć z wrogami. Kiedy będziecie gotowi, zmierzcie się z potężnymi bossami. Tylko pokonując ich, możecie odmienić losy świata. Zapowiada się bardzo dobrze, a jest to gra od jednego do czterech graczy od czternastego roku życia oraz na około sześćdziesiąt minut. Oczywiście na wstępie mamy instrukcję. Jest ona dość pokaźna. Krótki wstęp fabularny. Zawartość tego pudła. Wybór postaci. Jest ona zrobiona na papierze naprawdę wysokiej jakości. Opisany obszar gracza. Uzupełniona jest o klimatyczne ilustracje. Aktywacja wrogów. Aktywacja graczy. Starcia z bossami. Opisana ikonografia. Alternatywne tryby gry oraz na końcu jedna duża karta pomocy. A cała instrukcja to dwadzieścia cztery strony. Żetony w dodatkowej folii.
Żeton rany. Same żetony są na grubym kartonie. Żeton pięciu dusz. Żeton duszy. Żeton ukończonego starcia. Oszołomienie. Odmrożenie. Zatrucie. Krwawienie. Mimo że jest to gra karciana, mamy tutaj trzy plansze. Plansza wrogów, postaci oraz eksploracji. Tak samo jak żetony porządna, gruba tektura. Mroczny zamek w tle. Jeden bo jeden, ale jest woreczek strunowy. No i pięknie upchane nasze karty w tekturowym insercie. Zobaczę, czy coś tam jeszcze się znajduje pod spodem. Pod spodem nic nie ma, ale zobaczcie, ile tego jest. Także zabieram się za karty. Jak widzicie, tych kart jest naprawdę od groma. Zacznijmy od kart postaci. Herold. Na karcie mamy w lewym górnym rogu współczynnik prowokacji, a na dole zdolność heroiczną. Jego zdolnością jest wytrwałość. Odwróć tę kartę, aby uleczyć trzy punkty życia swoje lub innej postaci. Odwróć tę kartę, gdy odpoczywasz przy ognisku. Rycerz, nieustępliwość. Odwróć tę kartę, aby zablokować trzy obrażenia. Czyli odpoczywając przy ognisku, ładujemy sobie umiejętności. Czarodziej, furia zaklęć. Odwróć tę kartę, aby opłacić koszt kondycji ataku. Zobaczmy od razu, czym się różni od tej karty. Mamy tutaj coś dodane. Odwróć tę kartę, aby opłacić koszt kondycji ataku z tym symbolem. To od razu ta karta idzie weg. I ostatnia postać to zabójca. Cios w plecy. Odwróć tę kartę, aby zadać jedno obrażenie karcie wroga w tej samej kolumnie co ta karta. Te obrażenia ignorują obronę celu.
Cztery karty pomocy, opisane krwawienie, odmrożenie, zatrucie oraz oszołomienie oraz inna ikonografia. Karty kondycji. Dzielą się one na warte dwie dusze oraz na pięć dusz. Te karty rozwijają nasze talie, dzięki nim będziemy silniejsi oraz wytrzymalsi. Karty skarbów, a możemy znaleźć Morgensterna, Kostur Czarodzieja, Rapier, Długi Łuk, Skrzydlata Włócznia, Kula Ognia, Falkion, Sztylet Obronny, Bułat, Gnilna Włócznia Nocniaków, Halabarda, Wielka Strzała Dusz, Szata Czarownika, Czarna Skórzana Zbroja, Czarna Żelazna Wielka Tarcza, Wielka Kamienna Tarcza. Jeśli ta karta zablokuje wszystkie obrażenia od ataku, należy zignorować wszystkie odepchnięcia tego ataku. Szata Robotnika, Pajęcza Tarcza, Szata Biskupa, Puklerz, Zbroja Wilczego Rycerza. Jeśli ten pancerz zablokuje wszystkie obrażenia od ataku, postać dowolnego gracza może wyleczyć jeden punkt życia. Talizman Słoneczny, Pierścień Fylodii, Wielki Łuk Upiornej Rzezi, Buława Partyzana, Wielki Nóż Korwiana, Zakrzywiony Miecz Rycerza Pontyfika, Wielki Miecz Dusz, Rozkwitający Zielony Pąk, Plamisty Bicz, Flamberg, Klinga Moriona, Strumień Dusz, Słoneczny Prosty Miecz, samonaprowadzająca kryształowa materia dusz. Tą bronią można zaatakować dowolnego wroga niezależnie od pozycji. Ciężki klejnot, ostry klejnot, żywica złotej sosny. Wybierz postać, jej następny atak zyskuje plus jeden do obrażeń, a rodzaj ataku zostaje zmieniony na taki z takim symbolem. Poświęcony klejnot, wielki młot Worta, czarny wąż, wielki miecz wilczego rycerza, wielki miecz sądu, kryształowa włócznia dusz, zbroja z Catariny, zbroja zabójcy smoków, zbroja słońca. Dowolna postać może używać tego pancerza do blokowania. Karturska tarcza oraz kojące światło słońca.
Karty ogniska, jaskinia pustych, rozdarty loch, głębiny, ogrody popielne, ofiarna droga, pustka popiołów, mroczna pustka, zacienione przejście, upiorna twierdza, zapomniana, ilustracje bardzo klimatyczne, wyjęte prosto z gry, wieża więzienna, zapomniany wąwóz, wysoka ściana Lothric, cela pustych, spalone ogrody, świątynia głębin, przełęcz brzasku, wąwóz sztormów, demoniczne ruiny, zaginiony labirynt, zwietrzały szczyt, czarny loch, pusta krypta, ciche grobowce, zaginiona kapliczka, cmentarz popiołów, otchłań umarłych, głębie straconych, zawalone przejście, zrujnowana warownia, płonące ognisko, trzaskający ogień, to już ilustracje mamy takie same, rozżarzona polana, po odsłonięciu otrzymujecie kartę kondycji, wartą dwie dusze. Dogasający żar, to już dostaniemy kartę kondycji wartą pięć dusz oraz zimne popioły. Po odsłonięciu otrzymujecie jeden skarb transponowany, ostatnia szansa, gracze nie otrzymują dusz ani kart skarbów ze starć. Karty przedmiotów początkowych, rozpoznamy ich po takich symbolach, konkretnie te symbole podane są w instrukcji. A rozpoczynamy z włócznią, talizmanem, zbroją herolda, trójkątną tarczą, karty kondycji, karty szczątków człowieczeństwa, talia początkowa rycerza, a ma on długi miecz, krótki miecz, tarcza rycerza, zbroja rycerza, no i karty kondycji. To jeszcze rycerz. Tu już mamy kolejną postać, jest to czarodziej, łamacz kolczug, strzała dusz, skórzana tarcza, szata czarodzieja, no i kondycja. Postać zabójcy, Estok, Kukri, zbroja skrytobójcy, tarcza cel, kondycja, I to już wszystkie klasy postaci. I na koniec karty wrogów. Tu będziemy mieli karty bossów, a tu normalnych wrogów. Pusty żołnierz, pusty kusznik, tak samo jak i bombardier, srebrny rycerz włócznik, łucznik, pusty zabójca, szczur gończy, strach się bać, klatkopająk, szkielet, strażnik grobów z kuszą, pusty pachołek, pusty wieśniak, skrzydlaty korwian, strażnik grobów, irytylski niewolnik wojownik, niewolnik zabójca, skoczek nocniaków, pies bestia, pusty niewolnik z flambergiem, oddany mędrcowi, srebrny rycerz szermierz, wielki pusty żołnierz, rycerz katedry, krwiożerczy kryształowy jaszczur, rycerz Lotrik, ewangelista katedry, szaman nocniaków, strażnik grobów katedry, wijące się gnijące mięso, oddany głębinom, irytylski niewolnik czarodziej, szermierz rycerzy pontyfika, rycerz pontyfika z wielką kosą, płomienna wiedźma, wielki szczur gończy, sobie oddzielę bossów, łowca likantropów, likantrop, trupia larwa, strażnik więzienny, upiór mroku, człowiecza ropa, szkielet strażnik grobu, czarny rycerz z wielkim mieczem, czarny rycerz z wielkim toporem, bestia Sullivana, grzeszna potworność, demoniczny duchowny, starszy nocniaków, gigant niewolnik. Przejdźmy teraz do kart bossów. Wort z Mroźnej Doliny, mroźny dotyk. Jeśli postać gracza zaczyna swoją turę w poprzednim rzędzie, otrzymuje stan odmrożenie. Te karty są dwustronne, zamrożenie do szpiku kości. Za każdym razem, gdy postać gracza otrzymuje obrażenia od odmrożenia, otrzymuje jedno dodatkowe obrażenie. Pontyfik Sullivan, autorytet Pontyfika. Odwróćcie tę kartę, kiedy otrzyma pięć obrażeń. Karta ta zostaje pokonana, kiedy otrzyma obrażenia równe jej punktom życia. Wola Pontyfika. Ta karta atakuje przy użyciu talii Pontyfika Sullivana. Odwróć tę kartę, gdy jej punkty życia zostały zredukowane do zera. Stróż otchłani. Braterstwo otchłani. Obie karty nieumarłych legionistów rozpoczynają starcie w przednim rzędzie planszy wrogów. Płomienny gniew. Usuń karty nieumarłych legionistów. Wszystkie ataki tej karty zyskują plus dwa do obrażeń.
Wielki Władca Wolnir, lewa ręka Wolnira, prawa ręka Wolnira. Jak już widzicie, każda z tych kart posiada swoją umiejętność. Nieumarły Legionista, uderzenie na odlew, uderzenie młota, mroźny oddech, uderzenie z rozbiegu, podwójny zamach, miażdżące uderzenie, mrożące uderzenie, pchnięcie buławą, cios podbródkowy, pchnięcie z wypadem, cięcie z rozbiegu, uderzenie z wyskoku, płonący miecz, płomienny pęd, wypad, gorejące cięcie, płonący zamach, ogniste cięcie, smagnięcie, pchnięcie z obrotu, magiczne cięcie, włócznia dusz, fala duszy, miażdżący skok, czarna chmura, uderzenie lewą ręką, grzmotnięcie prawą ręką, cięcie mieczem, uderzenie lewą ręką, przebicie, pełzający chwyt oraz cięcie. Czas na krótkie podsumowanie. I tak oto prezentuje się gra karciana Dark Souls. Klimatyczne ilustracje wyjęte prosto z gry, żetony oraz plansze na grubym kartonie, do tego ładnie zilustrowane. Kart jest od groma, są płótnowane, chociaż z drugiej strony niezbyt grube. Czcionka na kartach klasycznej wielkości, nie będzie problemu z rozczytaniem jak w niektórych grach. No i bardzo przyjemnie przeglądało się instrukcję, która została upiększona o ilustracje z gry. I to już wszystko w tym filmie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, pamiętajcie o pozostawieniu komentarza między innymi o treści nawijka. Dajcie znać, czy mieliście już okazję grać w Dark Souls grę karcianą i co o niej sądzicie. Pamiętajcie o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Tutaj podrzucam jeszcze nowy harmonogram, abyście wiedzieli, kiedy będą nowe filmy, a mi pozostaje bardzo podziękować wam za oglądanie. Wielkie dzięki i do następnego.